Większość ludzi, którzy przyjeżdżają na Bali, naprawdę nie chce zrobić krzywdy tej wyspie. Problem w tym, że często robimy to nieświadomie. Latamy tylko po wiralowych miejscach, znanych kawiarniach i sieciówkach. Jest ładnie na zdjęciach, ale pieniądze rzadko trafiają do lokalnych ludzi, którzy faktycznie tu mieszkają i z tego żyją. A czasem wystarczy zjeść w małym warungu, wziąć lokalnego kierowcę albo pogadać z kimś z miejsca. Małe decyzje, duży efekt. Bali to nie tylko tło pod content. Świątynie i ceremonie to normalna część życia mieszkańców, a nie dekoracja do Instagrama. Szacunek w ubiorze i zachowaniu naprawdę ma tu znaczenie. Jest też temat śmieci. Plastik zbiera się tu błyskawicznie, a system radzenia sobie z odpadami jest ograniczony. To, co dla jednej osoby jest niczym, przy milionach turystów staje się realnym problemem. Dlatego warto mieć swoją butelkę, odpuszczać jednorazówki i po prostu nie zostawiać po sobie bałaganu. Natura na Bali nie jest atrakcją turystyczną. Nie dotykaj, nie goń, nie niszcz. Patrz, doceń i zostaw to miejsce takim, jakim je zastałeś. I jeszcze jedno. Nie wszystko musi tu działać jak w Europie. Bali wciąż się uczy masowej turystyki, a prawdziwa zmiana potrzebuje czasu, zrozumienia i trochę więcej empatii.